Z tego widzimy, ilu musimy klientów zagaić do tego, żeby w ogóle z tych 2% wyszło nam na przykład 3, 4, 5 spotkań, a z tego 1, 2 sprzedaży, w zależności od tego, ile tego potrzebujecie. I z takiej perspektywy musimy myśleć też o prospectingu. Ta konsekwencja to również niepoddawanie się tak naprawdę. Czyli ja się nie zniechęcam, że muszę wysłać 1000 wiadomości, żeby zrobić 8 sprzedaży. Albo czasami jest też tak menadżersko, że kierownik, dyrektor, menadżer mówi, no tak, ale no tyle już wysłałaś, tyle już wysłałeś wiadomości i dalej nic. To jest normalne w prospectingu, to nie jest normalne w sprzedaży, taka skuteczność, ale w prospectingu tak, bo my wiemy, że nie każdy klient, z którym zaczniemy rozmawiać, wejdziemy w jakąkolwiek relację, będzie chciał od nas kupić. Mało tego, wiemy, że niewielu klientów potencjalnych spośród tych, do których skierujemy nasze pierwsze działania, będzie chciało i będzie się decydowało od razu na rozmowy sprzedażowe z nami, ale prospecting właśnie ma to do siebie, że dzięki tej konsekwencji on czasami potrafi w najmniej oczekiwanych przez nas momentach być takim prezentem. To widzę, że Jarek pyta, czy są jakieś grzeczne dzieci, no to właśnie to jest też czasami taki prezent, że klient, na przykład wczoraj miałam spotkanie z klientką, która powiedziała mi, że kilka miesięcy temu odezwałam się do jej prezesa z jakąś wiadomością na LinkedInie, której ja absolutnie nie pamiętam, bo to już było bardzo dawno temu z perspektywy działań prospectingowych i dzisiaj oni po kilku miesiącach wracają i chcą rozmawiać o współpracy, bo dzisiaj dopiero są gotowi.